Zapraszam.
Proszę Państwa, no, to, że pani Gronkiewicz-Waltzowa nie powinna być prezydentem Warszawy, to już udowadniałem, jak były wybory, więc teraz nie muszę się powtarzać. O tym, że ustawa śmieciowa jest do chrzanu, to mówią wszyscy, więc też specjalnie nie, nie będę wdawał się w szczegóły, to wszyscy widzą. Ustawa ta, powiem tylko ogólnie, powoduje, że zamiast konkurencji prywatnych firm, tak jak powinno być na wolnym rynku, robi się monopol lokalny i to oczywiście powoduje podniesienie, podniesienie stawek, częściowo są narzucone odgórnie, prawda? Plus potworne zamieszanie typu, że trzeba segregować śmieci, że na przykład jak ja mam firmę i, i, i dom, i w moim domu to ja muszę mieć osobny kosz na, na śmieci prywatne, osobny kosz na śmieci yy, służbowe. No, krótko mówiąc, jedno wielkie wariactwo, wymysł biurokratów, yy, plus zwyżka kosztów, także to jest kompletny absurd. Yy, A w sprawie zarządzania miastem to ja nie będę się też wdawał w szczegóły, natomiast chcę powiedzieć jedno, że, że komunikacja miejska wygląda skandalicznie. Człowiek, który rządzi miejską komunikacją, jest albo sabotażystą, albo wariatem. Warszawa jest jedynym znanym mi miastem, w którym jest na rondzie zakaz skrętu w lewo. To jest rzadko spotykany przypadek. Ten człowiek chyba nie wie, ile kosztuje metr kwadratowy jezdni w mieście, ile to kosztuje, gdzie stoi kolejka pojazdów, a pół ronda jest puste, mimo że tam mogłyby te pojazdy stać, prawda? Powoduje potworne koszty, zupełnie bez sensu. Jedynym wyjaśnieniem tej sytuacji jest to, że facet dostał w łapę od tych, co stawiają światła dodatkowe i, i dlatego je poumieszczał, bo nie widzę innego sensu w tym rozwiązaniu. Ale to jest drobiazg, proszę Państwa. Generalnie samo zarządzanie y, komunikacją miejską jest skandaliczne i mam nadzieję, że to się zmieni po, po, po wyborach.
To może ja bardziej do, o ustawie śmieciowej już tak bardziej konkretnie. Proszę Państwa, wszystkie przepisy, które są u nas w kraju uchwalane przez Sejm, powinny służyć nam, obywatelom, i powinny być dla naszego dobra uchwalane. Natomiast większość, znaczy przynajmniej znaczna część ustaw są to buble prawne, które nie służą nam, tylko służą władzy. Takim bublem prawnym jest właśnie ta ustawa o utrzymaniu czystości i porządku w gminie. Dlaczego? Ona pozwala, żeby urzędnicy mogli w sposób maksymalny wyciągnąć od nas pieniądze, czyli podatek pogłówny, który nazwany jest podatkiem śmieciowym, którego nie mamy górnej granicy. Czyli każda władza może od nas wyciągnąć ile chce pieniędzy. Wcale nie jest powiedziane, że te pieniądze mogą być przeznaczone tylko i wyłącznie na śmieci. Mogą być przeznaczone na to, żeby, te wła- żeby władza ich dalej marnowała. My nie chcemy tego. My chcemy, żebyśmy my zdecydowali, kto będzie odbierał od nas śmieci. Nie uważamy, że recykling jest zły. Jest dobry. Ale nie może to wynikać z, na, z, narzut, z narzucenia przez urzędników czy biurokratycznych metod. Ponieważ urzędnicy nigdy nie będą nic robić dobrze, bo to nie są ich pieniądze. One, oni mają nasze pieniądze w głębokim poważaniu.
Chyba że mają z okazji tego jakieś łapówki, no to wtedy może, może to. Proszę Państwa, ustawa śmieciowa jest do wyrzucenia. Powinniśmy zostawić ustawę, zostawić tak jak jest, natomiast zmusić policję i Straż Miejską, żeby się zajęły nielegalnymi wysypiskami, żeby zajęły się, żeby nie śmiecić miast, miast, żeby nie śmiecić w lasach czy w, inny, w innych miejscach. Od czego mamy policję i Straż Miejską? Właśnie od tego, żeby pracowali, a nie opierdalali się. Przepraszam za to słowo. Od tego. Więc wymuśmy jeszcze raz na władzy, żeby respektowała nasze prawa, a wszyscy niech się zajmą tym, od czego są przeznaczeni. Urzędnicy nie są przeznaczeni do śmieci, bo zrobią to źle, chaotycznie i drogo.
Proszę Państwa, ustawa jest z pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku. W ciągu dwóch lat, w ciągu dwudziestu czterech miesięcy pracownicy instytucji, która jest za nami, nie byli w stanie napisać przetargu, nie byli w stanie wyłonić firmy, bez oczywiście przekrętów i ustawienia tego przetargu, nie byli przez dwadzieścia cztery miesiące w stanie zrobić prostej rzeczy, wyłonić jednej firmy i wykonać jednych, jednego zobowiązania, które daje na nich ustawodawca. Hanna Gronkiewicz-Waltz jest złym prezydentem. Kongres Nowej Prawicy w pełni popiera referendum e, i akcję zbierania podpisów za odwołaniem prezydent miasta stołecznego Warszawy. E, obok ustawy śmieciowej, które w tym, którą w tym momencie chcemy tutaj przed Państwem wyrzucić na śmietnik, bo tylko w to miejsce się ta ustawa nadaje.
Panie prezesie, pierwsza strona dla pana należy.
Kolejny bubel prawdy do śmietnika.
Proszę, proszę, nie bójcie się.
Tam mam...
Nie, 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 to myśmy się musimy walczyć. Tak, żeby ktoś tego nie sprzedał jeszcze.
A to jest dobrze nasączone benzyną, żeby to palić teraz?
Nie, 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 kosz jest plastikowy, nie będziemy palić. Proszę.
Zachęcamy Państwa do wrzucenia razem z nami ustawy śmieciowej do
Nie będziemy tego palili? Eee.
Nie, nie będziemy niszczyć, bo to, bo to zaraz się, zaraz się...
śmietnika. Obywatele dołączają do nas i wrzucają także tą zupełnie niepotrzebną ustawę, która nadaje się na śmietnik.
Niech pani da te od razu karteczki. Mamy jeszcze drugą, drugą nadzieję, że tak samo jak i państwo będziemy, podziękujemy władzy, która nami rządzi. Władzy, która obecnie w parlamencie uchwaliła tą ustawę. Dlatego osobiście, chociaż nie, przepraszam, chciałbym też podziękować tym ludziom, którzy tą ustawę uchwalili.
Obojętnie, która partia w tym momencie nie jest w parlamencie, wszystkie z tych partii opowiadają się za zwiększaniem roli państwa. Kongres Nowej Prawicy mówi stop. Nie chcemy więcej prawa. Chcemy oddać władzę obywatelom. I w nadchodzącym, w nadchodzących wyborach, jeśli dojdzie do referendum w sprawie odwołania Hanny Gronkiewicz-Waltz, chcemy dzisiaj w tym miejscu po raz pierwszy ogłosić, że kandydatem Kongresu Nowej Prawicy w wyborach, w wyborach na prezydenta miasta stołecznego Warszawy będzie pan Janusz Korwin-Mikke.